Good morning! Dziś vlogmas dzień czwarty. <clears throat> Ogólnie to u nas jest jedna wielka infekcja w domu, nie wiem, wszyscy chorzy. Eee, Colin ma kryzys, Lian ma kryzys, Milan tutaj przy mnie też łapie się za głowę, <laughs> nie wie, co ma ze sobą zrobić. Kryzys number one, kryzys number two. No i tak to dziś wygląda u nas. Ale mam nadzieję, że humorki się poprawią, bo od dziś stoi u nas choinka i będziemy mm, sprawiać, że ta choinka, au, sprawiać, że ta choinka będzie wyglądać magicznie. Ja myślałam, że skończy się na tej choince, o, na tej, ale Sławek przyniósł dzisiaj mm, też i taką, bo stwierdził, że a dobra, mamy dzieci, to fajnie w sumie obstroić sobie e, choinkę. Mówię, dobra, spoko, i tak za niedługo jedziemy do Polski, ale niech ci będzie, będę miała więcej odkurzania. <laughs> Więc dzisiaj idę po bombki, wybiorę jakieś fajne bombeczki i będziemy stroić choineczkę, tak? No, gorączkę mają już naprawdę z dwa dni. Tacy są, wiecie, o, nie za bardzo. A, i włosy mają obcięte. <laughs> Tu jest Milan, a tu jest Lian. I teraz to już w ogóle, serio, bardzo ciężko ich odróżnić. No, każdym razem jak mają włosy obcięte, to strasznie ciężko ich odróżnić. E, zauważyłam, że Milan ma bardziej gęste włosy, dłuższe i szybciej mu rosną, przez co on właśnie dlatego mamy wrażenie, że ma większą głowę, a tak naprawdę mają takie same głowy. <laughs> Tylko przez te włosy właśnie jest taka różnica. Mój Stimpurek malutki. Do mnie ciocia, więc wykorzystałam chwilę i wyskoczyłam do sklepu, żeby kupić jeszcze jakieś mm, fajne dekoracje. Kokardki w tym roku u nas będą królować. I ogólnie czerwone bombki i czerwone dekoracje. Paki! Zobaczcie, jakie śliczne kokardeczki. Kotku masz? Kolinuś, chcesz? Tu powiesimy kokardeczki ładne.
Fajna.
Tata przyjdzie, to będziemy robić resztę. Te, te, teraz tylko te kokardeczki, ale one muszą być tak troszkę tak, tak jakoś to trzeba pozawijać. Zobacz, no dwa razy tak, Kolinuś, zobacz, raz i dwa. Mamusia ci zaraz pomoże, żeby one były tak...
Raz.
Zobacz, o.
Raz.
Tak to ma być, czy na odwrót te kokardki?
Raz.
Tak, dobra. I tak bardziej troszkę, żeby były w różnych miejscach, czyli mamy jedną tutaj, teraz damy jedną niżej na przykład, nie? Żeby było ładnie. Jak tata przyjdzie, to zrobimy lampeczki i damy resztę czerwonych, e, jak to się nazywa? Bombek.
Bombę.
No. No nie, to mi się nie podoba. Troszkę głębiej musimy.
A ty nagrywasz, cwaniaku.
No.
Tak. O, mamy drugą. I mama musi zobaczyć.
Widzę cię.
Mhm.
Przez kamerę.
I jedną damy na dół tutaj. Tu, zobacz, Kolinuś.
Tak, fajne.
Fajnie? No to damy tu. Może być, czy nie za bardzo? Zobacz. Jak myślisz? Dobra, trzy kokardki już mamy i jedną na samej górze. Ta choinka jest tak krzywa. O nie. No, ale już pierwsze cztery mamy. Co? Co się stało? Co ja tu mam, chłopczyki? Każdy dostanie, spokojnie. Kolinku, urwij to. No, wiesz jak. Tak, i jeszcze jeden urwij dla Lianka.
To jest moje.
Okej, super. Każdy ma. I mama wam po... Dobra, mama będzie miała ten. Poczekajcie, ja mam więcej tych patyków. Chłopaki.
I się tak trzyma i będzie pięknie.
Kolinek. Chłopaki, zobaczcie, jak to się robi. Zobaczcie. To się robi tak.
Albo palcem, ale będziesz miał całego czarnego.
Fuj, palcem nie, bo aż mnie przeraża ten dźwięk. O, tak się maluje, dobra?
Nie.
Masz, kochanie. Mama wam da więcej tych patyczków. Już idę. Przyniosę wam inne, ale chodźcie z tej kuchni. Chodźcie tam, chłopaki, dobra? Idźcie tam sobie, albo do stołu tak najlepiej chodźcie. Idziecie tu, chłopaki? Tu, siadajcie tu.
Kolorowe! Czy bąble będą niebieskie?
Co masz w buzi? Otwórz mocno. A, nie ma nic. Pokażcie mi wasze rysunki.
Nie, bo tutaj, popatrz. Tu jest żółw, a tu nie ma żółwia.
Ja wiem, inne, wszystkie są inne.
A ja będę sam co on.
Tak?
Tak.
Nie.
A faktycznie.
Inny, inny.
No ale, a nie.
Podobny, podobny, ale inny, no.
Podobno. Bo ten ma, bo inny miał tu, a ten nie ma tu.
Chcesz inny, kochanie?
Nie.
Dobrze.
Serio.
Masz inny. Tak? Wybierz sobie, który chcesz.
Gdzie? To. Nie, nie. To są...
Ty nie chcesz? Nie podoba ci się <laughs> malu malu?
Mi się podoba, więc daj mi to, będę robić dwa na raz.
No to super.
Będę miała dwa do malowania. To chyba
Milanek ci dał jeszcze swój, zobacz, bo Milankowi też się nie podoba.
Muszę trzy.
Kotku, co się dzieje? Co byś chciał zrobić? Urwać to? Który chcesz? Ten?
Ten.
Dobrze.
Co to weź, to położę tu.
Co się stało?
O nie!
Co? Nie.
Nie!
Spadł? Proszę, kochanie.
Nie!
Pokazać ci, jak to się robi? Nie, <clears throat> nie złość się. Daj mamusi patyczek. Mama ci pokaże, jak się robi. Gdzie jest patyczek?
Tu jest patyczek, daj. Daj, daj rączki, daj rączkę mamie, tą rączkę daj. Czy ty jesteś leworęczny, czy prawo? Prawo, prawda? Chyba. Zobacz.
Lewo.
Wow, co to jest?
A moje dopiero jest tak. Ten jest mój, a teraz robię
Widzisz? Zobacz, różne kolory. No. Nie trafiłam z tym pomysłem. Nie podoba im się to. <laughs> Tylko Kolinkowi się podoba. Wow, a tobie super idzie, Colin. Mega. Co, kochanie, co nie? Co się dzieje?
Mama.
Mama ma rysować? Dobrze, mama będzie rysować.
Nie.
Dobra, mama ma robić malu malu? Dobrze.
Tutaj. Tu.
No to gdzie?
Tutaj ma.
Tu?
Pani.
Pani? <laughs> Pani mama ma rysować? No dobra. No to pani. Zobacz, jakie ładne.
Patrz, ja zrobię.
<gasps> Ale ładne. Było dzisiaj w szkole, kochanie, powiedz mi.
A jak ty tak dobrze malujesz?
A dzisiaj rano byłeś taki niezadowolony. Co dzisiaj rano się stało? Dlaczego, dlaczego nie chciałeś iść do szkoły? Co?
Wow!
Dlaczego nie chciałeś iść do szkoły?
Mój! Mama,
Możesz mi powiedzieć. Wstydzisz się? Czego? Mamy? Co się dzieje? No to chodź, możesz tutaj do mamusi przyjść.
moja.
To moje! Powiesz mi w końcu, co się działo, czy nie? A bolało cię coś, że nie chciałeś iść, czy co?
Nie bolało.
Nie?
Mogę ci powiedzieć, że coś chciałam ci powiedzieć, ale nie wiem co.
No ale co takiego się działo dzisiaj rano, że tak bardzo nie chciałeś iść do szkoły? Co się stało?
Mój.
Możesz mi powiedzieć.
Ej, dziwne!
Co?
Czemu mój jest y, nagle ten kolor?
No, a ten jest różowy, zobacz. Malu, malu mama robi, tak.
Może to na każdy
A gdzie jest jeszcze jeden patyczek, bo był jeszcze jeden. Mogę pożyczyć patyczek? Wow, zobacz, jaki ładny kolor.
Te palcami.
Nie. Mama malu malu czy Milan malu malu? Milan maluje? Siadaj, kochanie, mama.
Ale dużo kolorów na stole.
No, my zaraz będziemy odkurzać. A dzisiaj mama robi pierogi, nasz obiadek. Nie? Siadaj, kochanie, mama poszuka patyczek, dobrze? No, siadaj.
Ale mama, jak ty umiesz tak dokładnie, że wszystko koło siebie jak malujesz?
No bo cały czas tak jakby trzymam, zobacz, w jednym miejscu i mocno naciskam. Lianek, co robisz? Lianek! Co? Chodź, rybko, ty. Głupolu mały.
Nie, no masakra. <laughs> O, następny. <laughs> Następny jęzor. <laughs> O. Wow, przyszedł tatuś z pracy i przyniósł resztę potrzebnych nam.
Już gotowa?
Bombki oczywiście nie szklane, tylko plastikowe.
A ja zrobię!
Dawaj, Dyda.
Żeby się nie rozwaliły.
Dziękuję. Super, dziubuś, bardzo ładnie, ale ładnie zrobiłeś, kotku. <laughs> Pięknie, ty tak sam to wszystko wiążesz, rybko? Przepięknie.
Potem to wiąże.
Aha, no ale jak ładnie powiesiłeś, rybko. Pięknie.
Powiesz ci.
Pokaż, jak ty ładnie robisz.
Choinko chyba nie chce się tak nie wkurzyć.
Musisz dobrze patrzeć, żeby nie wszystkie były w tym samym miejscu, tylko troszkę bardziej takie od siebie, bardziej oddalone, wiesz, kochanie? No nie, no nie tu, gdzie go my... Na przykład tu, kotku, zobacz, tu jest tak pusto.
Bo on nie może być.
No, wow, dziubek! No mega to zrobiłeś przepięknie. No. Mamusia pomoże.
No tak, żeby zawiązać.
I to zawiążę. Kotuś.
Patrz, bo
Aha, dobra, dobra, są plastikowe, bo już miałam chwilowe, już miałam chwilowe załamanie.
a ja idę kolejny.
Tak.
Przydać?
Dobrze, że mama akurat nie ma paznokci zrobionych, to by będzie mi się łatwiej wiązać.
Picia!
Kochanie. Jak dobrze, że tatuś pomyślał i kupił plastikowe, a nie szklane, bo już by było po bombkach. Już by tu wszędzie szkło było. Proszę, kochanie. Gotowa jedna. Rybko już daj, kochanie, bo już to wyrwałeś. Wiesz, mamusia to zrobi.
Ale ta, ta jest też gotowa.
Dobrze, kochanie. Proszę.
To zamiast mi
Dobrze. Pazurki trzeba obciąć.
Nie.
A co tutaj mamy? Bombeczki.
Daj bombkę. No to nie jest po to, żeby to zrzucać. Daj mi tą bombkę.
Rybki, co robicie?
Bombki to daj, żeby oni ich nie wysypały. Nie wysypuj, nie wysypuj.
Dobra, dobra, rybki. Robimy kolejne bombeczki. Kotku, daj mi te sznureczki, mama ci to zawiąże, dobra? Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Pięknie robicie, chłopaki, pięknie. Oj, mamusia. Tak, mamusia zawiąże.
To jest kolejna rzecz.
Już, kochanie, nie dokuczaj mu, bo będzie płakać. Dziubuś, nie dokuczaj mu.
Daj, zrobię ci.
Daj zrobię.
Mama zrobi, dobra, no.
Ale on jeszcze nie ma tego sznurka.
Proszę.
A mama,
Dziękuję, kochanie.
ale sznurka.
Mamusia zrobi sznureczek jeszcze taki, zobacz, kochanie, jeszcze taki sznureczek mama potrzebuje, żeby zawiązać pętelkę.
Chcesz, to, to zrobię sznureczek, ale muszę...
Kolinku, nalać ci zupki?
Tak.
Dobrze, już ci zaleję. Kochanie, poczekaj chwilkę, bo mama nie umie tego zawiązać.
Ładnie
I już, dziękuję. Następna.
Ja idę
Mamusia potrzebuje tej sznureczka. Poczekaj, mamusia weźmie sznureczek. Mamy bombek do zrobienia.
Ale chyba dużo mała, ja dużo S L L.
No, najlepsza zabawa, zobaczcie.
Tutaj.
I teraz tutaj, tak?
Tak, tu, tu, tu i finish.
Tata, mogłeś wcześniej powiedzieć, że pierwsze trzeba ubrać lampki.
Yy, tata, tata pracuje, tata. Chodź, Koli.
Tata, no, tata, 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 tata.
Chodź. To musimy podać na samą górę.
Dziękuję.
Trzymaj i teraz dajemy od samej góry. Powolutku puść.
Co oni robią, chłopaki? Co tam się dzieje?
I to się będzie kręcić. Tu spuszczaj już.
Chłopaki, idźcie pomóc tacie, pomóżcie tacie i Kolinkowi, idź pomóżcie.
Wyłącz z prądu, mama.
No właśnie.
Bo nie umiem
To po pierwsze.
Daj i chodźcie. No chodź, będziemy trzymać.
Tak, podłączymy zaraz, ale pierwsze trzeba naokoło dać.
Chodź tu, trzymaj.
Patrz, ile małych.
Idziemy ku... Trzymaj ty to, Koli. Trzymaj. Trzymajcie i będziemy dawać, no.
Lian jak śpiewa.
La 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 la.
La, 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 la. Kotku, mamusia zrobi bombeczki, nic się nie stresuj.
Czekaj, Kolinku, bo tu się zaplątało.
Zrobi mamusia, nic się nie stresuj.
Czekaj, powolutku.
Mamusia zrobi za chwilkę, dobra?
Jesteśmy.
Pierwsze ubierzemy te lampeczki, a później będziemy robić dalej bombki. Ok? Idziesz pomóc tacie i Kolinkowi?
Trzymaj tu. Czekaj, Kolinko. I,
Uwaga. Wow!
i świeci. Czekaj, tata to przesunie z powrotem.
Tak się cieszysz?
I teraz możecie ubierać.
No dobra, i teraz możemy... Brawo! Super!
Tu, tu.
Teraz możecie ubierać bombe, bombeczki, no. Daj, mamusia będzie robić dalej.
Oh yeah!
Daj, kochanie, mama zrobi, dobrze. Mama zrobi, no.
No tu
No bo oni...
będzie tylko chuj.
No oni nie wiedzą, Kolinek, to są malutkie dzidziusie jeszcze.
Nie, nie, nie.
Spadło?
Niestety.
No niestety, no.
Niestety.
No włóż. To można sobie.
Oj, oj, oj.
Tu macie, stąd bierzcie, tu macie gotowe. Po jednej, bierzcie to mi, żeby one też mogły.
Dawajcie, a nie rycz się.
Hmm. Co? <laughs> Co mama robi?
Ten nie jest zawiązany.
Mama na blacie stoi?
Ten nie jest zawiązany. Ten nie jest zawiązany. To będę miał dwa na zrobię.
Linku, co robisz?
Cześć.
No cześć, co robisz? <laughs> Kolinku, na sam dół nie ma sensu.
Ma sens, bo jak się wywalisz, to będziesz widział ładnie.
Kolin, proszę cię. Nie gadaj takich głupot.
Kilo y, bombek, które ja tu położyłem, żeby je dać mamie.
Tak?
Kolinku, tam są niegotowe. Tu włóż, te, tu je włóż.
Wiem, czekaj, tylko je wezmę i potem je tam dam.
Już nie, Koli, Miluś, zostaw. Milanek, nie ściągamy. Milanuś, nie ściągamy bombeczek. Nie wolno ściągać.
Tu je włóż.
Bombeczki tylko wisieć, tylko wyjść tą. Dobra, choinka ubrana, byłam jeszcze w sklepie po termometr taki do ucha. Mieliśmy chyba z pięćset tysięcy, wszystkie, nie wiem, albo pogubione, albo zepsute, nie wiem. E, ogólnie to u nas w domu jest jedna wielka infekcja i nie wiem, co się dzieje w tym roku, ale oj, nie pamiętam, żebyśmy byli tak chorzy wszyscy. Znaczy, mi już jest lepiej, tak, ale w dalszym ciągu nie jestem w stu procentach jeszcze zdrowa. Że chłopaki też, wysoka gorączka. Kaszel tragiczny. Hej! Wiecie, co będę robić teraz? Syrop z cebuli. Słuchajcie, moja babcia Halinka kochana zawsze robiła mi syrop z cebuli, bo ja pamiętam, że ja miałam w dzieciństwie tak straszny, okropny kaszel. Calutki czas kaszlałam. E, ja byłam też alergiczką w ogóle, ale samo mi przeszło. E, no i słuchajcie, robię syrop z cebuli, kroimy. Dzieci, przestańcie, proszę was. <clears throat> Kroimy cebulkę, posypujemy cukrem lub miodem, zostawiamy na osiem dwanaście godzin, aż ten sok z cebuli puści. No i coś takiego możecie podawać właśnie dzieciom. No i sami też możecie sobie brać. No ja uwielbiam osobiście syrop, syrop z cebuli. Kiedyś robiłam Kolinowi, no to absolutnie powiedział, że tego nie będzie jadł. Wypluł to, nie smakowało mu.
Ale zobaczymy, zobaczymy, jak bliźniaki zareagują na syropek z cebuli. Dobra, i wiecie, jak ja to zrobiłam? Dałam tak, pierwszą warstwę cebuli, czyli pół dużej cebuli, na to cukier, kolejne pół cebu- warstwy cebuli, na to miód, teraz dałam kolejną warstwę, pół cebuli, na to będzie cukier i znowu pół cebuli i miód. I to przykrywam mm, talerzykiem i odstawiam na osiem, no dwanaście godzin, aż ten sok fajnie puści. A i na koniec otwieramy, ojej, otwieramy, no znaczy otwieramy, Colin już otworzył tą czwórkę. I tutaj jest, co to jest? To jest taki, no to jest bomba taka, wiecie, do wanny. Rozpuszczalna, ale pachnie, a już nawet otworzona, dobra, spoko. No mówię, Colin mi się już dobrał do tego, słuchajcie, i już jest po y, kalendarzu. Do jutra!